Więc w praktyce mamy sto czterdzieści cztery tysiące żołnierzy zawodowych, czyli można wziąć pod uwagę, że są oni przeszkoleni w stopniu, co, przeszkoleni w stopniu co najmniej dobrym. czterdzieści tysięcy żołnierzy W O T. Są oni przeszkoleni w stopniu różnym. Są tam i specjaliści, i żołnierze, którzy dopiero tam przyszli i jeszcze nie do końca y, czują to wojsko. No i biorąc pod uwagę, że mamy dwieście tysięcy żołnierzy pod bronią, czyli w służbie czynnej, do tego należy dodać szesnaście tysięcy żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, czyli szkoły podoficerskiej, szkoły oficerskie i zwykła dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, gdzie żołnierze się kształcą na specjalistów szeregowych. I poziom wyszkolenia tych żołnierzy jest zależny od tego, no, na jakim stopniu aktualnie są. Czy są, jest to pierwszy miesiąc, no to poziom, można powiedzieć, jest mierny. Czy to jest na przykład już końcówka szkolenia specjalistycznego, no to poziom wyszkolenia takiego żołnierza jest optymalny, ambitnie mówiąc. Ale tak, oprócz tych dwustu tysięcy żołnierzy w służbie czynnej tak zwanej, wychodzi na to, że mamy trzysta pięćdziesiąt tysięcy rezerwy.